Ból nie pozwala ci w pełni cieszyć się życiem? Wypróbuj Voltaren Max. Jego unikalna formuła sprawia, że przenika on głęboko do tkanek, precyzyjnie trafia w źródło bólu, żeby szybko uderzyć w stan zapalny i zwalczyć ból z maksymalną siłą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Voltaren Max. Radość z ruchu.
Minister Michał Kołodziejczak. Rolnicy mają dowiedzieć się, kto kupował ziarno i jak to się przełożyło.